Cześć moi kochani, z tej strony Jerry, zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. Dziś po raz kolejny zajrzymy do gry E A Sports F C dwadzieścia sześć. Dziś zaczniemy sobie karierę menedżerską własnym klubem stworzonym przez, przez nas. Możemy wybrać w tej nowej wersji gry E A Sports F C dwadzieścia sześć możemy sobie wybrać karierę dynamiczną albo klasyczną. Ja wybiorę sobie klasyczną. Tu oczywiście mamy nagrodę dla członków klubu F C. Jest to Francesco Totti. Możemy wybrać sobie nowy sezon albo dynamiczne punkty startu. Ja wybiorę sobie nowy sezon. Aktualnie nie jest dostępna żadna nowa aktualizacja. Twoje składy są aktualne. Używamy oczywiście obecnych składów. Utworzymy nowego menedżera, czy gramy prawdziwym trenerem? No ja myślę, że wybiorę sobie utworzenie nowego menedżera. To będzie mężczyzna. Wybiorę brudny blond albo blond. Dobra. Zmieniamy imię i weźmiemy sobie nasze imię, znaczy moje imię i nazwisko, jeśli oczywiście się zmieści. No, nie zmieści się niestety, więc może sobie wybierzemy Artur. On może sobie na chwilę pa-, y, pada, żeby tutaj wpisać może Kalinowski. Taka będzie. Takie będzie nazwisko. Określenie szefuncio. <laughs> Kraj oczywiście Polska. Urodzony oczywiście Damy mu moje prawdziwe, e, prawdziwą datę urodzenia, czyli siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, czyli trzydzieści jeden lat, menadżer w wieku trzydziestu pięciu, trzydziestu jeden, e, lat. Niech będzie plisowana biała koszula, na wierzchu nic nie będzie, dół, czarne klubowe spodnie dresowe, skarpety niech będą białe, buty czarne sportowe buty do biegania, akcesoria na twarz, okulary może damy, chociaż nie wiem jakie, czy takie, a myślę, że takie. Dodatek do stroju. I tu mamy tak, e, taki szalik, takie szaliki, coś takiego, ale chociaż ja bym, chociaż wiecie co, ja bym zmienił na białą koszulę rozpiętą pod szyją, ewentualnie na białą koszulkę polo. No dobrze. E, skoro już wybraliśmy, no to teraz czas, e, utworzyć własny klub. I to będzie oczywiście nasz, e, klub, który będzie rywalizował w, e, naszej polskiej ekstraklasie, czyli F C Konin. I tutaj możemy wybrać sobie maskotkę klubu, czy to będzie eagle, czy to będzie orzeł, czy to będzie, e, pszczoła, szczurek, smok, koza, e, kot, lew, pies. Ja wybiorę psa, bo bardzo lubię psy. Dobra. Zespół, jaki mamy zastąpić. Oczywiście musi to być Polska Ekstraklasa. I zastąpimy może, e, Arkę Gdynia, bo ona ma półtorej gwiazdki, chociaż zobaczymy, czy tu są jakieś Kluby, które mają mniej, a nie. Tylko Arka Gdynia ma półtorej gwiazdki, więc może ten zastąpimy. Dobra. I teraz wybieramy rywala. No, Lecha Poznań nie wybiorę, bo ja jako rywala, bo ja bardzo lubię ten stad-, ten, ten klub i ten stadion, na którym grają. Więc wybierzemy sobie może Widzew Łódź, bo on tam dość blisko, nie powiedziałbym, że rzut beretem od Konina, ale no okej. Wybierzemy sobie naszego rywala Widzew Łódź. Najpierw i najpierw wybierzemy sobie, y, ustalimy sobie nasze stroje. Jako że moim ulubionym kolorem jest czerwony, więc damy y, czerwony. Ten kolor będzie dobry jako podstawowy. Pomocniczy damy taki. Kolor dodatkowy to będzie taki kolor. Nazwisko i numer. Niech będzie taki. Nie będzie takiego koloru. Strój wyjazdowy. E, tu zupełnie odwrócimy kolory. Podstawowy oczywiście będzie... E, no może nie odwrócimy kolory, ale no weźmiemy sobie taki, taki strój. Podstawowy kolor będzie biały. Pas będzie czarny. Dodatkowy kolor będzie czerwony. Nazwisko i numer na czarno. Trzeci strój. I tu się zastanawiam, żeby taki strój wziąć. I chyba takie wybiorę. Kolor będzie żółty. Pomoc-, kolor pomocniczy oczywiście. Dodatkowego nie zmieniam. Nazwisko i numer tak jak teraz. I strój bramkarski. Myślę, że zostawimy taki, jaki jest.
Dobra. Teraz herb tego klubu. Może damy coś takiego i damy może taki. Ok. Ja wybiorę taki. Stadion. Stadion domowy. Niech to będzie właśnie Longville Stadium. Liczba miejsc trzysta trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia. Nie zmieniamy nazwy. Trybuny. Kolor stadionu. Wybiorę podwójny. Poszukam czarno-biały. Albo biało-czerwony. O. To będzie lepsze. Kolor krzesełek zostawimy taki, jaki jest. Boisko. Trawa niech zostanie taka jest, jaka jest. Siatka. A tu was zaskoczę. Czerwony. Czerwona siatka. Tu można wybrać autentyczne przyśpiewki kibiców, które będą odtwarzane podczas e, meczów. Być, być może wybiorę przyśpiewkę Wolverhampton. Dobrze. Hymn klubu. O! Hymn klubu. O, to mi się podoba. Ride of the Valkyries. Albo... Nie. Nie, to, to jest lepsze. To wybieramy. No i tu zostawiamy, że bez e, dźwięku po golu. No i tak, mamy Longville Stadium. trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia miejsc. No na razie na taki mały klub. Na początek tyle. Damy może Trzy gwiazdki. Budżet transferowy pięć milionów dolarów. Oczekiwania zarządu. Sukces krajowy niskie. Sukces międzynarodowy bardzo niskie. Stabilna fi-, stabilność finansowa średnie. Oddanie kibiców średnie. Szkółka juniorów średnie. No i proszę ustawienia. No i skład nasz. Rozgrywka kompetytywna. Bardziej zaawansowana symulacja. Wyłączamy. Rynek menedżerski włączony. Osiągnie-, oczekiwania zarządu pobłażliwe. Tempo scoutingu gwiazd normalne. Nieoczekiwane wydarzenia włączone. Mecz damy po osiem minut każdą połowę. Długość meczu młodzieżowego pięć minut. Szybka symulacja włączona. Symuluj mecz włączone. Widok taktyczny włączony. Pokaż najlepsze gry włączone. Pokaż tylko ataki włączone. Wznowienie meczu włączone. Ustawienia typu gry widzimy. Właściwie wy widzicie. Skład. Transfery i scouting. Transfery aktywne. Walutę może damy euro. Częstotliwość nieoczekiwanych wydarzeń niski. I tu jest taka ciekawa sytuacja, bo tu możemy, y, wybrać, ile punktów ma zostać odjętych na początku kariery w lidze naszemu klubowi. Ja tego nie będę wybierał. No to co, zaczynamy. Ja tego sobie zapiszę i przejdę dalej. I teraz do Was wrócę. Dzień dobry. Z przyjemnością informujemy, że po głębokim namyśle chcemy zaoferować Ci pozycję menedżerską w klubie F C Konin. Uważamy, że zaproponowana nam wizja prowadzenia klubu jest zgodna z naszymi celami i dostrzegamy duży potencjał naszego wspólnego projektu. Poniżej przedstawiamy proponowane warunki kontraktu i liczymy, że zostaną uznane za wystarczające. Wymagania: wygraj ligę. Płaca piętnaście tysięcy euro tygodniowo. Podpisujemy kontrakt. No i lecimy.
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
No i co? Tak to już jest. E, zaczynamy powoli naszą e, tutaj przygodę z e, F C Konin. Jak widać, e, wszystko się tutaj e, wyklarowało. Więc co? Zapraszam Was na kolejny odcinek z mojej przygody w, w klubie F C Konin. Naszej przygody w klubie F C Konin. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. No i co? Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć!